Istnieje dźwięk, którego historia zapomniała zapisać. To nie jest tentent kopyt ani szczęk stali. To dźwięk, który nastał później, gdy ognie przestały płonąć. Gdy ustały krzyki. Gdy mężczyźni zdolni do walki już nie żyli, a kobiety zrozumiały, że wojna się nie skończyła. Zmieniła się jedynie w coś gorszego. To, co zaraz wam opowiem, nie jest historią o wojnie. To historia o najskuteczniejszym systemie ludobójstwa kulturowego, jaki kiedykolwiek stworzono. Machina tak doskonale zaprojektowana, że nie tylko podbijała imperia, ale wymazywała je z istnienia. A w centrum tej machiny znajdowała się wykalkulowana, sponsorowana przez państwo brutalność, wymierzona w jeden cel – kobiety. To, co usłyszycie, zaniepokoi was. I powinno, ponieważ około 16 milionów ludzi żyjących dzisiaj nosi genetyczny dowód na to, że to zadziałało. Ich DNA jest żywym zapisem tego, co wydarzyło się, gdy cała cywilizacja zdecydowała, że terror nie jest tylko efektem ubocznym podboju. Był on główną bronią. A oto, co mrozi krew w żyłach. Nie natknęli się na tę strategię przypadkiem. Udoskonalili ją. Doprowadzili do perfekcji. Przekształcili ludzkie cierpienie w naukę. Pod koniec tego filmu zrozumiecie, dlaczego miasta o populacji pół miliona ludzi po prostu zniknęły z historii, dlaczego całe języki wymarły, dlaczego kultury, które kwitły przez tysiące lat, przestały istnieć w ciągu jednego pokolenia. I zrozumiecie przerażającą rolę, jaką odegrały kobiety, nie jako wojowniczki czy władczynie, ale jako cele najbardziej systematycznej kampanii niszczenia kultury, jaką widział średniowieczny świat. Oto mongolska machina terroru. A gdy zobaczycie, jak działała, już nigdy nie spojrzycie na historię w ten sam sposób. Jeśli uważacie, że lekcje płynące od najstraszliwszych postaci w historii nigdy nie powinny zostać zapomniane, rozważcie polubienie tego filmu i subskrypcję. Wasze wsparcie pozwala wydobyć więcej historii z cieni naszej przeszłości. A teraz wróćmy do machiny, która przekształciła okrucieństwo w naukę. Pozwólcie, że zadam wam pytanie, nad którym historycy debatują od wieków. Jak lud koczowniczy, liczący może milion osób, zdołał podbić imperium rozciągające się od Korei po Węgry? Jak podporządkowali sobie królestwa o populacji 50 razy większej od własnej? Odpowiedź nie jest taka, jak myślicie. To nie była lepsza taktyka. To nie była lepsza broń. To nie była nawet legendarna mongolska kawaleria. To był terror, ale nie przypadkowy terror.
To był terror zaplanowany, terror jako technologia, terror jako broń potężniejsza niż jakakolwiek machina oblężnicza, jaką kiedykolwiek zbudowano. A oto, co sprawia, że ciarki przechodzą po plecach. Dowody sugerują, że nauczyli się doskonalić ten system metodą prób i błędów, testując różne podejścia, mierząc, które konkretne okrucieństwa sprawiały, że miasta poddawały się najszybciej. Byli naukowcami od cierpienia, a ich laboratorium był znany świat. W 1219 roku, przed inwazją na Chorezm, Czyngis-chan wysłał naprzód emisariuszy z prostą wiadomością. Kto się podda, zostanie oszczędzony, ale ci, którzy stawią opór, zostaną zniszczeni wraz ze swoimi żonami, dziećmi i poddanymi. Potomkowie zostaną oddani pod miecz. Zwróćcie uwagę na język. Żony, dzieci i poddani otrzymują własną klauzulę. To nie jest przypadek. To obietnica czegoś gorszego niż śmierć. To nie była groźba wypowiedziana w gniewie. To była polityka. To było reklamowane. I co najważniejsze, chcieli, żebyście wiedzieli, co nadchodzi. Strach, jak rozumieli, podróżuje szybciej niż konie. Oto brutalna kalkulacja. Masz 50 tysięcy żołnierzy. Przed tobą znajduje się 12 ufortyfikowanych miast. Zdobycie każdego z nich siłą kosztowałoby cię tysiące istnień. Albo dajesz tak przerażający przykład na jednym mieście, że pozostałych 11 otwiera swoje bramy bez walki. Wydajesz swoją brutalność raz, jak walutę. I kupujesz za nią poddanie się tuzina miast. To potworne. To złe. I jest to matematycznie genialne. I tu robi się naprawdę niepokojąco. Celowo wybierali miasta znane ze swojej kultury, nauki, znaczenia religijnego. Miejsca takie jak Niszapur, słynny w całym świecie islamu ze swojej poezji i matematyki. Albo Merw, jedno z największych miast na ziemi w tamtym czasie. Dlaczego te miasta? Ponieważ zniszczenie musiało boleć symbolicznie, musiało zniszczyć nadzieję. Gdy wymazujesz jedno z największych miast na świecie, każde inne miasto myśli, jeśli to spotkało ich, jakie my mamy szanse. Gdy Niszapur upadł w 1321 roku, Mongołowie zarządzili liczenie ciał. Każda osoba miała zostać zabita, a każda głowa ułożona w osobne piramidy. Jedną dla mężczyzn, jedną dla kobiet, jedną dla dzieci. Córka zięcia Czyngis-chana osobiście nadzorowała egzekucję kobiet i dzieci. Chciała się upewnić, że zadanie zostanie wykonane dokładnie. Gdy w XX wieku archeolodzy prowadzili wykopaliska na tym terenie, znaleźli kilkumetrową warstwę popiołu pokrywającą artefakty z jednego z największych miast w historii. Ale oto, czego większość filmów dokumentalnych wam nie powie. Zabijanie było łatwą częścią. Zabijanie było litością. Dla kobiet, które oszczędzono, koszmar dopiero się zaczynał.
Mongolski system łamania podbitych ludów nie był przypadkowym okrucieństwem. Był to starannie zaaranżowany proces. 5 celowych aktów wykonywanych w sekwencji, z których każdy miał na celu zniszczenie nie tylko miasta, ale cywilizacji. Pozwólcie, że przeprowadzę was przez każdy z nich. Opowiem wam o broni tak skutecznej, że 800 lat później wciąż możemy wykryć jej wpływ, analizując DNA ludzi żyjących dzisiaj. Systematyczne wykorzystywanie przymusowej reprodukcji jako narzędzia podboju genetycznego. Gdy miasto upadało, kobiety nie były zabijane. Były sortowane jak bydło, jak skarb. Najpiękniejsze, najszlachetniejsze, córki królów i uczonych. Były one przejmowane przez mongolskich dowódców. Ale nie chodziło tu o pożądanie. Chodziło o zastąpienie. Oto strategia. Gdy zmuszasz pojmane kobiety do rodzenia twoich dzieci, nie podbijasz tylko teraźniejszości. Podbijasz przyszłość. Te dzieci są wychowywane na Mongołów, mówią po mongolsku. Czczą Tengri, Boga nieba. Język ich matki zostaje zapomniany. Jej bogowie zakazani, jej opowieści utracone w ciągu jednego pokolenia. To anihilacja bez ruin, ludobójstwo bez grobów. W 2003 roku genetycy zidentyfikowali linię chromosomu Y, która powstała w Mongolii około 1000 lat temu. Szacuje się, że 16 milionów mężczyzn żyjących dzisiaj nosi tę sygnaturę genetyczną. To około 0,5% wszystkich mężczyzn na Ziemi, dzielących jednego męskiego przodka z okresu Imperium Mongolskiego. Jedna linia genetyczna rozprzestrzeniająca się po Azji w ciągu zaledwie kilku pokoleń. To nie jest naturalny wzrost populacji. To jest genetyczna sygnatura podboju. Ale skonkretyzujmy to. Wyobraź sobie, że jesteś perską arystokratką w Niszapurze w 1921 roku. Masz 23 lata. Jesteś wykształcona. Czytasz poezję, studiujesz astronomię. Twoje małżeństwo zostało zaaranżowane z synem znanego kupca. Wtedy przychodzą Mongołowie. Twój mąż zostaje zabity. Twój ojciec stracony. Twoi bracia leżą w tych piramidach za murami miasta. Zostajesz wyciągnięta z domu i oglądana jak koń na aukcji. Przejmuje cię mongolski oficer. Nie znasz jego języka. Nie obchodzi go twoje imię. 9 miesięcy później rodzisz jego dziecko, syna. Zabiera ci dziecko. Dziecko będzie wychowywane w jurcie. Nauczy się jeździć konno, zanim nauczy się chodzić. Nigdy nie pozna twojej poezji. Nigdy nie będzie modlić się w twoim języku. Nigdy nawet nie dowie się, z jakiego miasta pochodziła jego matka. To jest pierwszy akt wymazywania. Wciąż oddychasz, ale wszystko, czym byłaś, twoja linia rodowa, twoja kultura, twoja przyszłość, jest już martwe. I to spotkało dziesiątki tysięcy kobiet, miasto po mieście, naród po narodzie.
Ale Mongołowie rozumieli coś kluczowego. Nie można po prostu wymazać przyszłości narodu. Trzeba zniszczyć jego teraźniejszość. Trzeba złamać jego ducha tak całkowicie, aby stracił wolę oporu. I tu wkracza drugi akt. I był on odgrywany publicznie, celowo, jak teatr. Jest powód, dla którego psychologiczne upokorzenie jest uważane za jedną z najbardziej niszczycielskich form prowadzenia wojny. Mongołowie doprowadzili to do perfekcji na skalę przemysłową. Rozumieli, że honor kultury jest nierozerwalnie związany z ochroną jej kobiet. Mongołowie zidentyfikowali to jako punkt nacisku i użyli siły z chirurgiczną precyzją. Opowiem wam o 13 lutego 1258 roku, kiedy upadł Bagdad. To nie było zwykłe miasto. To była siedziba kalifatu Abbasydów, centrum cywilizacji islamskiej, dom domu mądrości, gdzie uczeni przez 5 wieków przechowywali i rozwijali ludzką wiedzę. Mongołowie pod wodzą Hulagu-chana oblegali miasto. Gdy mury upadły, szacunki mówią o liczbie od 200 tysięcy do 1 miliona zabitych. Rzeka Tygrys podobno najpierw poczerniała od atramentu ze zniszczonych ksiąg, a potem poczerwieniała od krwi. Ale to właśnie tutaj ujawnia się prawdziwy geniusz mongolskiej wojny psychologicznej. Kobiety z pałacu kalifa. Kobiety, których nigdy nie widziano publicznie, które całe życie spędziły w odosobnieniu, które uważano za niemal święte. Te kobiety zostały wywleczone na ulicę. Zerwano im zasłony, zdarto z nich ubrania i prowadzono je w pochodzie przez targowiska. To były matki, żony i córki człowieka, który rościł sobie duchową władzę nad setkami milionów muzułmanów. Widok ich obnażonych, upokorzonych, poniżonych. To nie był tylko atak na te konkretne kobiety. To była wiadomość. Wasi przywódcy nie potrafią ochronić nawet najbliższych sobie osób. Wasz Bóg nie interweniował. Wasza cywilizacja już jest martwa. Wy po prostu jeszcze oddychacie. Kobiety te zostały następnie sprzedane na targach niewolników, niektóre za zaledwie jedną srebrną monetę. Cena nie miała znaczenia ekonomicznego. Chodziło o pogardę. Dla mężczyzn, którzy przeżyli, była to rana, która nigdy się nie zagoiła. Nie tylko przegrałeś wojnę, straciłeś swoją tożsamość jako obrońca, a oto co sprawia, że było to wykalkulowane. Mongołowie nie robili tego wszędzie. Miasta, które poddały się wcześnie, często były oszczędzane. Upokorzenie było reklamowane przed nadejściem armii. Poddajcie się, a zachowacie godność. Stawiajcie opór, a dopilnujemy, żeby wasze wnuki wstydziły się wymawiać wasze imię.
To jest terror jako technologia, jako system. Ale jesteśmy dopiero przy drugim akcie. Zaraz opiszę taktykę oblężniczą tak brutalną, że gdy perscy historycy po raz pierwszy ją zapisali, czytelnicy zakładali, że to musi być przesada, ale wiele źródeł to potwierdza. Taktyka ta nazywała się po persku haszar, co tłumaczy się jako ludzkie bydło lub żywe deski. Mongołowie podbijali miasto A, a następnie utrzymywali jeńców przy życiu, nie z litości, lecz z powodów logistycznych. Podczas oblężenia miasta B ci jeńcy byli pędzeni pod ostrzem miecza w kierunku murów. Kobiety z dziećmi, starcy, dzieci, wszyscy zmuszeni do marszu naprzód. Gdy za tą ludzką barierą zbierała się armia mongolska, obrońcy stawali przed niemożliwym wyborem. Strzelać i zabijać własnych ludzi, czy wstrzymać ogień i patrzeć, jak Mongołowie podsuwają machiny oblężnicze, używając ludzkich tarcz. Każdy wybór niszczył morale. Ta taktyka osiągała wiele celów. Fizyczną ochronę dla mongolskich żołnierzy, wojnę psychologiczną, która nie dawała obrońcom dobrych opcji, oraz praktyczną skuteczność, ponieważ ciała poległych były zrzucane do fos, dosłownie używane jako wypełnienie do tworzenia ramp dla wież oblężniczych. Gdybyś była pojmaną kobietą, twoim ostatecznym celem mogło być wpadnięcie do fosy, a twoje zwłoki posłużyłyby jako most, aby mężczyźni, którzy cię zniewolili, mogli przejść po twoim martwym ciele, by zniewolić kolejne miasto. Nie byłaś osobą. Byłaś materiałem budowlanym, zasobem jednorazowego użytku mierzonym w ciałach. Perski historyk Dżuwajni odnotował wiele przypadków takich działań. Tajna historia Mongołów wspomina o tym. Chińskie i ruskie źródła opisywały tę samą praktykę. Wykopaliska archeologiczne odkryły masowe groby u podstawy murów miejskich, ludzi zabitych przez ogień obronny z góry. Ludzka tarcza była doktryną. Jeśli przeżyłeś oblężenie, twoją nagrodą był marsz śmierci na 1000 mil, aby zostać sprzedanym na targu niewolników. Witajcie w czwartym akcie największej przymusowej migracji w historii ludzkości. Imperium Mongolskie rozciągało się od Pacyfiku po Europę Wschodnią. Działało w oparciu o walutę cenniejszą niż srebro. Istoty ludzkie. Po każdym podboju rozpoczynało się sortowanie. Zdolni rzemieślnicy byli wysyłani do Karakorum. Robotnicy do obozów pracy. Kobiety, zwłaszcza młode, były najbardziej pożądanym towarem na targach niewolników. Gdy Czyngis-chan najechał Imperium Chorezmijskie w latach 1219-1221, populacja spadła z 15 milionów do niecałych 7 milionów.
Gdzie podziało się te 8 milionów ludzi? Wielu z nich pognano na targi niewolników w całej Azji. Kobiety z Uzbekistanu trafiały do Mongolii, kobiety z Bagdadu do Chin. Imperium Mongolskie stworzyło najskuteczniejszy system handlu niewolnikami od czasów Rzymu. W Samarkandzie targi niewolników stały się stałymi instytucjami ze standardowymi cenami, a nawet gwarancjami. Jeśli niewolnik zmarł w ciągu pierwszego miesiąca, można było otrzymać zwrot pieniędzy. Te targi istniały przez pokolenia. Pod koniec XIII wieku istnieli kupcy, których cały biznes prowadzony przez wiele pokoleń polegał na kupowaniu i sprzedawaniu istot ludzkich. Kobieta z Niszapuru mogła zostać sprzedana w Chinach, 4000 mil dalej. Jej dzieci nigdy nie poznałyby jej ojczyzny. Jej wnuki nie wiedziałyby nawet, jakim językiem mówiła. Całe grupy etniczne zostały rozproszone tak dokładnie, że przestały istnieć jako dające się zidentyfikować ludy. Dlatego genetyka Azji Środkowej wykazuje dziś tak niewiarygodną mieszankę. To sygnatura największego przymusowego przesiedlenia w historii. Omówiliśmy cztery akty. Biologiczną wymianę, publiczne upokorzenie, ludzkie tarcze, handel na skalę kontynentalną. Ale jest jeszcze piąty akt i może być on najbardziej niepokojący, ponieważ to ten, który zadziałał najpełniej. Piąty akt to wymazanie samej pamięci. Gdy Mongołowie palili miasta, celowo atakowali ludzi, którzy posiadali wiedzę kulturową. Zabijano poetów, stracono historyków, eliminowano uczonych religijnych. Każdy, kto mógł zachować i przekazać wiedzę kulturową, był uważany za zagrożenie. W Bagdadzie zniszczono Dom Mądrości. Księgi wrzucano do Tygrysu w takich ilościach, że kronikarze twierdzili, iż można było przejść przez rzekę po unoszących się na wodzie stronicach. Dlaczego celowano w tych ludzi? Ponieważ Mongołowie rozumieli, że nie wystarczy spalić książki, trzeba zabić ludzi, którzy mogliby je napisać na nowo. Pomyślcie o tym, co opisaliśmy w tych pięciu aktach. Kobiety zmuszane do rodzenia dzieci najeźdźców, struktury społeczne rozbite przez upokorzenie, stawiający opór używani jako broń jednorazowego użytku, ocaleni rozproszeni po kontynentach, strażnicy wiedzy systematycznie eliminowani. To jest ludobójstwo z chirurgiczną precyzją. W ten sposób sprawia się, że cywilizacja znika tak całkowicie, że w ciągu dwóch pokoleń nikt nie pamięta, że istniała.
Wymienię kilka nazw. Prawdopodobnie ich nie rozpoznacie. I o to chodzi. Merw, prawdopodobnie największe miasto na świecie w 1921 roku, populacja 500 tysięcy. Dziś ruiny na turkmeńskiej pustyni, o których większość ludzi nigdy nie słyszała. Niszapur, klejnot perskiej cywilizacji. Dziś średniowieczne miasto jest pogrzebane pod wielowiekową warstwą ziemi. Urgencz, stolica Imperium Chorezmijskiego. Mongołowie zmienili bieg rzeki, aby je zalać. Dziś pusta równina. To były wielkie miasta, centra nauki i kultury i zostały tak doszczętnie zniszczone, że większość współczesnych ludzi nigdy o nich nie słyszała. To jest skuteczne wymazywanie. Oto ostateczne okrucieństwo. W większości społeczeństw premodernistycznych to kobiety były nośnikami pamięci kulturowej. Uczyły dzieci pierwszych słów, opowiadały historie, utrzymywały historie rodzinne. Poprzez systematyczne atakowanie kobiet przy użyciu przemocy, niewolnictwa i przymusowej asymilacji, Mongołowie atakowali sam mechanizm przekazywania kultury. Kobieta zmuszona do urodzenia mongolskiego dziecka, zniewolona w obcej krainie, z zakazem mówienia w swoim ojczystym języku, nie może przekazać swojej kultury. Łańcuch zostaje przerwany. Gdy to dzieje się tysiącom kobiet z dziesiątek grup etnicznych, rezultatem jest ekstynkcja kulturowa. Nie w jednym pokoleniu, ale w ciągu dwóch lub trzech. W pokoleniu prawnuków nie ma już nikogo, kto pamiętałby miasta, mówił językami czy znał pieśni. Więc pozwólcie, że odpowiem na pytanie z początku. Jak milion Mongołów podbiło 50 milionów ludzi? Zbudowali machinę terroru tak skuteczną, że opór stał się daremny, a poddanie się jedynym racjonalnym wyborem. Udoskonalili pięcioaktowy system zaprojektowany do niszczenia cywilizacji od wewnątrz. Dowód? 16 milionów mężczyzn nosi mongolską linię genetyczną. Całe języki wymarły. Wielkie miasta zniknęły. A po większości ofiar nie pozostał nikt, kto pamiętałby ich imiona. Podbój mongolski zabił szacunkowo 40 milionów ludzi, około 11% światowej populacji. Ale liczba ofiar śmiertelnych to nie cała historia. Cała historia to kogo i jak zabijali. Systematyczne celowanie w kobiety jako broń niszczenia kultury. Transformacja istot ludzkich w narzędzia, towary, wiadomości. To machina, która działała na ludzkim cierpieniu i produkowała wymazywanie całych narodów. Tych historii nie słucha się łatwo i nie mają takie być, ale muszą być opowiadane, ponieważ kobiety, które doświadczyły tych okrucieństw, umarły dwa razy.
Raz cieleśnie i raz, gdy ich historie zostały zapomniane. Historia pamięta imperia za ich granice, ale Mongołów pamięta za coś znacznie bardziej niepokojącego. Ponieważ ich dziedzictwo nie jest wyryte tylko w kronikach czy ruinach, jest wyryte w ludziach. Około 16 milionów mężczyzn żyjących dzisiaj nosi sygnaturę genetyczną, która sięga do tamtych kampanii podboju, strachu i absolutnej dominacji. 16 milionów żywych przypomnień o tym, co się dzieje, gdy cywilizacja z precyzją używa terroru jako broni i przekształca brutalność w strategię. Ale oto, czego większość ludzi nie rozumie. Mongołowie nie polegali na liczbach, nie polegali na szczęściu i nie wpadli w posiadanie władzy przypadkiem, jak wiele królestw. Zaprojektowali ją krok po kroku, miasto po mieście, psychologia po psychologii. Zanim wystrzelono choćby jedną strzałę, najpierw przybywała ich reputacja, szeptana przez pustynię, dzielona w panice na rynkach, niesiona przez kupców uciekających z upadłych miast. Ludzie poddawali się nie dlatego, że widzieli Mongołów, ale dlatego, że o nich słyszeli. A strach, raz zasiany, wykonuje pracę tysiąca żołnierzy. Nawet teraz, wieki później, wciąż odczuwamy wstrząsy wtórne po sile, która zrozumiała coś przerażająco prostego. Kontrolowanie umysłów ludzi jest znacznie skuteczniejsze niż kontrolowanie ich murów. Więc zamykając ten rozdział, pamiętajcie o tym. Imperia powstają, imperia upadają, ale historie, ostrzeżenia pozostają z nami, rozbrzmiewają echem, powtarzają się i przypominają nam, że najmroczniejsze lekcje historii są często tymi, które najchętniej zapominamy. Jeśli wierzycie, że te lekcje muszą pozostać żywe, jeśli uważacie, że prawda o najstraszliwszych postaciach w historii nigdy nie powinna zniknąć w ciszy, polubcie ten film i subskrybujcie. Wasze wsparcie pozwala wydobyć więcej historii z cieni naszej przeszłości. Historii, które nie tylko informują, ale i oświetlają, a czasem niepokoją. Ponieważ im lepiej rozumiemy potwory z przeszłości, tym lepiej jesteśmy przygotowani na te, które się pojawią.